A jak głosujemy? Zazwyczaj wybieramy taktycznie pierwszą osobę z listy partii, którą popieramy, lub przekornie tę ostatnią. No i na to właśnie liczą ci nieco mniej znani, którzy jednak dostali szansę w postaci ostatniego miejsca na liście. Postanowiliśmy więc już dziś ułatwić Państwu zadanie i pokazać, kto o wejście do Sejmu walczy z samego końca, no i jak stara się przykuć Państwa uwagę. Arleta Zalewska.
Ostatni, by stać się pierwszymi, muszą postarać się dużo bardziej. Jedni apelują.
Nie bądź takim baranem, który na zasadzie stada kreśli od hop, siup, raz, tylko przeczytaj tą listę.
Drudzy nie czekają na ruch wyborców, tylko ruszają sami.
Większość ludzi uważa, że przez te 30 sekund to jest tylko jakaś reklamówka, filmik. A ja uważam, że dużo rzeczy można zawrzeć takich, które chcemy przekazać wyborcy.
Są i tacy, którzy by przekazać coś wyborcom, startując z miejsca ostatniego, pokazują się w otoczeniu tych z planu pierwszego. Podobieństwo nieprzypadkowe to brat europosła Olejniczaka. Obecność byłego prezydenta tu, a nie u boku Grzegorza Napieralskiego, też nieprzypadkowa.
Gdy chodzi o mój czas, którego mam nie tak dużo, to będę na spotkaniach z tymi kandydatami, których znam.
Jeśli nie jest się znanym, ani nikt znany nie chce kandydata poprzeć, ten idzie w kreatywność i wyborcze hasło.
Ostatni na liście, pierwszy w pracy, także jakoś usiłuję wykorzystać właśnie tą taką, może nie powiem, że szansę, ale to miejsce, na które mnie partia skierowała.
Ale entuzjazm panów kandydatów niech ugaszą statystyki. W poprzednich wyborach ze wszystkich okręgów mandat wywalczyło łącznie 7 startujących z ostatniego miejsca. I tak dziś promujący się w spocie poseł Stolarczyk 4 lata temu bez powodzenia startował właśnie z ostatniego miejsca.
Czy to nie w Piśmie Świętym jest
Do Sejmu trafił dopiero po 3 latach, w zastępstwie, gdy na fotel prezydenta Łodzi odeszła Hanna Zdanowska.
Jest bardzo duży tłok na początku listy. Postaram się nawet z tego ostatniego miejsca zrobić dobrą kampanię, aczkolwiek nie mam dużego limitu i no, trzeba mocno się naprawdę nagimnastykować.
Im niżej na liście partia wydawać pozwala mniej, nawet kilkanaście razy mniej. A konkurenci z partyjnych ław nie śpią. Na czele ministrowie Grabarczyk i Kwiatkowski, którzy nie tylko pieniędzy mają więcej, ale też łatwiejszy dostęp do kampanii centralnej. Jak ta rywalizacja między panami będzie wyglądać?
Że trzymam za niego kciuki, tak jak za wszystkich 20 moich kolegów i moje koleżanki na liście. Marzyłoby mi się oczywiście, żebyśmy zdobyli wszystkie mandaty.
Mimo wszystko zejdźmy na ziemię. Zesłańcy na dno listy szanse często mają większe niż ci ze środka.
To jest inicjatywa ponadpartyjna, obywatelska dla wszystkich ludzi.
Ale by je jeszcze zwiększyć, poseł Gadzinowski z SLD, który trzykrotnie z końca listy dostał się do Sejmu, zakłada stronę.
Każdy ostatni na tej stronie może przysłać to, co chce robić w Sejmie, swoje zdjęcie i tam ich umieszczamy.
Ostatnie miejsce na liście to często ostateczne wyzwanie dla polityka. Ale prestiż i satysfakcja gwarantowane, bo w wyborze nie pomaga wtedy partia, a głosujący. Arleta Zalewska, TVN24.